Pytanie od kółka gospodyń wiejskich.
Tak.
Proszę powiedz, jak nazywa się brązowa smuga u pana na majtkach?
Na te pytanie nie będę odpowiadać.
Tutaj jest odpowiedź.
Bo to jest, przepraszam bardzo, kół, skąd to jest te kółko rolnicze?
I, i... No nie wiem, tak tylko pytanie od kółka gospodyń wiejskich. Tak napisane.
E, przepraszam bardzo. E, może u was pluki są? Chcę się zapytać was, czy to prawda, każda kobieta zatyka pamponem, jak idzie i ściska nogi na krzyż. Na przystankach. Widziałem to sam, na własne oczy. Stoi, a później jeb na krzyż nogi.
A po co tak się robi?
Żeby z pizdy nie ciekło pluka.
A tutaj jest odpowiedź na to pytanie. Pas startowy dla bąków.
A co to jest?
No bąk jak robisz.
Ja bąka nie robię, jak trzeba to robię w toalecie, ani w pokoju. A wy, dlaczego wy na przystankach, jeszcze raz powtarzam, nogi krzyżujecie? Czy gospodynia miejska, czy miastowa, stoi, stoi, jeb!
To tego spod...
A ja już się dowiedziałem, odpowiedź dam dla was. Dlatego, że z pizdy u was cieknie.